Halleluja, chwała Bogu, fajnie was widzieć. Działa to? Działa. <laughs> Słychać mnie? <laughs> Słuchajcie, dzisiaj chciałabym powiedzieć troszeczkę na temat strachu, na temat lęku. Ostatnią niedzielę było mówione o propagandzie, o kłamstwie, o rozczarowaniu, a dzisiaj czas, żeby wziąć na tapetę strach. I myślę, że każdy z nas mierzy się w swoim życiu z jakimś strachem, z jakimś lękiem. I jest to całkowicie normalne. Mało tego, w określonych sytuacjach tak trochę strachu jest nawet w porządku i może nas uratować przed różnymi niebezpieczeństwami. Na przykład, kiedy idziesz do lasu i gdzieś w odległości widzisz jakiegoś wilka albo dziki, no to taki zdrowy strach nie, nie popcha cię w ich kierunku, tylko raczej sprawi, że będziesz szukać schronienia. Taki zdrowy strach jest wbudowany w nasz instynkt przetrwania i on znika po zakończeniu zagrożenia. Problem pojawia się wtedy, gdy strach zaczyna rządzić w naszym życiu. Dochodzi do takich sytuacji, że ty nie pójdziesz do lekarza zrobić sobie wyniki, bo boisz się diagnozy. Nie wychodzisz z domu, bo boisz się, że wpadniesz pod samochód. Problem zaczyna się, gdy żyjesz w lęku przed potencjalnym zagrożeniem. Wszystko jest dobrze, dobrze się czujesz, ale ty myślisz o tym, co może się stać. Nie skupiasz się na tym, co masz, ale skupiasz się nad potencjalnym i racjonalnym zagrożeniem. I taki przykład, niedługo idą święta. I wiesz, ty zamiast cieszyć się czasem wolnym, czasem z rodziną, to ty boisz się, że wszystkiego nie ogarniesz w domu, boisz się, że jakiegoś okna może nie umyjesz, albo w sklepie zabraknie mandarynek czy jakichś innych składników, które tak bardzo są ci potrzebne. Okay. Życie w ciągłym lęku wpływa na nasze ciało i na naszą psychikę. Może prowadzić do nadmiernego zmęczenia, problemów ze snem czy prowadzić do depresji. Strach może powodować, że zachowujemy się irracjonalnie do danej sytuacji.
I wiecie, ja <laughs> od dziecka bałam się pająków. Jako małe dziecko miałam sen, śnił mi się taki wielki pająk i od tego momentu zaczęłam się ich bardzo bać. I kiedy ba- byłam dzieckiem, myślałam, że ten strach zniknie, jak będę duża. Ale no tak się niestety nie dzieje, strach sam nie znika. I im byłam starsza, tym strach był coraz większy. I naprawdę on rządzi w moim życiu. I strach, mówi się, że strach ma wielkie oczy. Uwierzcie mi, że moje pająki miały wielkie oczy. Ja miałam wrażenie, że one za mną chodzą. To było naprawdę bardzo irracjonalne i głupie. I teraz o tym wiem. Gdy wpuścimy do naszego życia strach, on będzie powoli niszczył nasze zaufanie do Boga, naszą radość. Będzie zagłuszać to, co Bóg do nas mówi. Możesz kochać Boga i oglądać Jego dzieła i zmagać się ze strachem. I ważne jest, żebyśmy nauczyli się zamykać odpowiednio szybko drzwi do naszego serca i umysłu strachowi. W Biblii trzysta sześćdziesiąt pięć razy Bóg mówi do nas: nie bój się. trzysta sześćdziesiąt pięć razy, to chyba coś znaczy. Nie bój się, nie lękaj się. Ale co my z tym robimy? Czy my Bogu ufamy? Czy my bierzemy sobie to do serca? Przyjrzyjmy się kilku historii z Biblii, które pokazują, jaki wpływ na nasze życie może mieć strach. Pierwsza postać, o której chcę powiedzieć, to Abraham. Wiemy, że nazwany jest ojcem wiary. On rozmawiał z Bogiem, Bóg mu niesamowicie błogosławił. Ale pomimo tego on dwukrotnie kłamie. I nie tylko sam kłamie, ale namawia do kłamstwa również swoją żonę Sarę. Dlaczego on to robi? Bo boi się o własne życie. Kłamie, że Sara jest jego siostrą, a nie żoną. Czy Abraham był tchórzem? Nie, on nie był tchórzem. Widzimy historie, które pokazują jego odwagę. Wiecie, on nie wahał targować się z Bogiem o życie mieszkańców Sodomy i Gomory. To trzeba było mieć odwagę. Uratował Lota, gdy został pojmany w niewolę. A mimo tego pierwszy raz skłamał w Egipcie, a drugi raz w Gerarze. Kiedy drugi raz skłamał, on był już po przymierzu z Bogiem. Słyszał wszystkie Boże obietnice. A mimo tego, patrząc na okoliczności, działał pod wpływem strachu, szukając swoich rozwiązań, które nie były dobre. Następna postać to jest Eliasz. Eliasz, Boży prorok, który rzuca, rzuca wyzwanie czterystu pięćdziesięciu prorokom Baala. I o tym chcę przeczytać. Druga Królewska, osiemnasty rozdział, od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego.
Wtedy Eliasz powiedział do ludu: tylko ja sam pozostałem jako prorok Pana, a proroków Baala jest czterystu pięćdziesięciu. Niech nam dadzą dwa cielce, niech wybiorą sobie jednego cielca, porąbią go na części i położą na drwach, ale ognia niech nie podkładają. Ja również przygotuję drugiego cielca i położę na drwach, ale ognia nie podłożę. Potem wzywajcie imienia swoich bogów, a ja wezwę imienia Pana. A ten Bóg, który odpowie ogniem, niech będzie Bogiem. Cały lud odpowiedział: dobre jest to, co powiedziałeś. Eliasz powiedział więc do proroków Baala: wybierzcie sobie jednego cielca i przygotujcie go pierwsi, bo was jest więcej. Wzywajcie imienia swoich bogów, ale ognia nie podkładajcie. Wzięli więc cielca, którego im dał, a gdy go przygotowali, wzywali imienia Baala. Od poranka aż do południa, mówiąc: o Baalu, wysłuchaj nas. Ale nie było głosu ani odpowiedzi. I podskakiwali wokół ołtarza, który zrobili. A gdy nastało południe, Eliasz naśmiewał się z nich, mówiąc: wołajcie głośniej, przecież to jest Bóg. Ale może tylko zamyślił się, albo jest zajęty, albo też może jest w drodze, albo może śpi i musi się obudzić. Wołali więc głośno i nacinali się według swego zwyczaju nożami i włóczniami, aż krew z nich tryskała. Potraficie wyobrazić sobie tą sytuację. On jeden, naprzeciwko niego czterystu pięćdziesięciu. Odstawiają jakieś tańce, nacinają się, leci krew, a on nie podkulił ogona. Stoi, jeszcze się z nich nabija. Gdzie jest wasz Bóg? Może śpi? Może jest w drodze? No, <laughs> trzeba mieć odwagę, żeby coś takiego zrobić. I przychodzi kolej na niego. Ale wiecie, żeby nie było za łatwo, on polewa ołtarz wodą. Ale nie tak troszeczkę, całe wiadra. Polał wodą ofiarę całopalną i drewno, na tyle mocno, że woda spłynęła do rowu wokół ołtarza. Później Eliasz się modli. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. A gdy nadszedł czas składania ofiary z pokarmów, prorok Eliasz zbliżył się i powiedział: Panie, Boże Abrahama, Izaaka i Izraela, niech dziś poznają, że Ty jesteś Bogiem w Izraelu, a ja Twoim sługą, i że na Twoje słowo uczyniłem to wszystko. Wysłuchaj mnie, Panie, wysłuchaj mnie, aby ten lud poznał, że Ty, Panie, jesteś Bogiem i że Ty z powrotem nawróciłeś jego serca. Krótka modlitwa, ale szczera i z wiarą. I co się dzieje? Ogień spada. Cały lud pada na, na kolana, pada na twarz przed Bogiem. On zabija tych proroków. Chwilę później czytamy, że Eliasz modli się o deszcz i deszcz spada.
I wiecie, co się dzieje dalej? Ten sam Eliasz, ten sam, który staje naprzeciwko czterystu pięćdziesięciu prorokom Baala, dostaje wiadomość przez posłańca od Jezebel o tym, że ta chce go zabić. I tak bardzo boi się, że ucieka. Tak bardzo ulega strachowi, że ucieka, ucieka na pustynię i zaczyna użalać się nad sobą. Lepiej by było mi, żebym umarł. O, jak ja jestem biedny i nieszczęśliwy. Jestem nie lepszy od, od, od moich ojców. Już zapomina, co przed chwilą Bóg zrobił. Skupia się na strachu, skupia się na lęku. Ze zmęczenia usypia. Bóg posyła swojego anioła z jedzeniem. Ten się na chwilę budzi, je, a potem dalej idzie spać. No co tam taki anioł z nieba, nie? Jak tam Jezebel na niego czatuje. I na co jeszcze chcę zwrócić uwagę w tej historii? Eliasz, kiedy idzie na pustynię, zostawia swego sługę. On idzie sam. Strach będzie chciał izolować nas od ludzi. Będzie chciał izolować nas od społeczności. Tam, gdzie jest samotność, może wzmacniać lęk. Wiecie, gdy ulegamy wpływowi lęku, możemy zatrzymać Boże obietnice lub spowolnić wykonanie ich na wiele lat. Tak jak to było z Izraelem. Bóg wyprowadza ich z niewoli z Egiptu. Zrobił to w niesamowity sposób. Prowadzi ich przez pustynię do ziemi, którą im obiecał. Po drodze są świadkami niejednego cudu. Mojżesz wysyła dwunastu zwiadowców, żeby zdali raport, jak tam jest w tym Kananie. Oni wracają i się zaczyna. Tak, owszem, jest tam mleko, jest tam miód, takie wielkie winogrona. Wszystko to, co Bóg powiedział, się zgadza, ale, ale są tam tacy olbrzymi, są tam takie mury. My to jesteśmy jak, jak koniki polne. Tylko dwóch z nich powiedziało, ale przecież mamy po naszej stronie Boga. Jozue i Kaleb. Ale oczywiście naród poddaje się strachowi. Nagle zapominają, jak suchą nogą uciekli przed Egipcjaninami, jak morze się rozstąpiło. Bóg im daje obietnicę, a oni wybierają lęk i strach. Bóg wiedział, kto mieszka w tej ziemi i miał plan, jak mają ją zdobyć, kawałek po kawałku. Wystarczyło zaufać, zaufać Bogu, zaufać Bożym obietnicom. Strach zabrał im wiarę, która miała być kluczem do ziemi obiecanej.
Dziesięciu zwiadowców umiera, całe pokolenie nie wchodzi do Kanaanu. Czterdzieści lat błądzą po pustyni, tylko Kaleb i Jozue z tego pokolenia wchodzą do ziemi obiecanej. Tylko oni, ci, którzy zaufali, mimo okolicznościom, mimo tego, co widzieli. Pod wpływem strachu możemy zaprzeć się Boga, tak jak Piotr, który przecież był uczniem Jezusa, który z nim chodził, który widział wszystkie cuda, który go bardzo kochał. I on trzykrotnie zaparł się Jezusa, ponieważ wystraszył się, czego zresztą od razu żałował. Strach sprawia, że chowamy nasze powołanie, nasze dary. Tak jak w przypowieści o słudze, który zakopał talent. Zapytany, dlaczego tak zrobił, odpowiedział, że się bał. Bał się swojego Pana. I wiesz, może masz piękny głos, ale siedzisz w ławce, bo boisz się, że pomylisz się na scenie, pomylisz słowa, ktoś się będzie śmiał z ciebie. Może masz pomysł na jakąś fajną służbę, ale siedzisz cicho, bo boisz się, że się nie udasz, bo uwierzyłeś kłamstwu, kim ty jesteś, przecież ty się do niczego nie nadajesz. I zaczynasz się bać, zaczynasz cicho siedzieć. Jak sami widzicie, strach może mocno namieszać w naszym życiu, ale tak wcale nie musi być. Możesz mu się przeciwstawić. Odwaga to nie brak lęku, to nie ten jest odważny, który niczego się nie boi. Jeżeli twierdzisz, że ty taki kozak jesteś i ty to niczego się nie boisz, to przepraszam, ale ja nie wierzę. Wiesz, czym jest prawdziwa odwaga? Odwaga to wybór, by postąpić właściwie pomimo okoliczności, pomimo sytuacji, w której jesteś, wbrew strachowi, który już podsuwa swoje wizje. I taką osobą była Estera. Coś o kobiecie. Estera została żoną króla Persji Ahaszwerosza. Jej, ra- jej naród był rozproszony po Persji. Nie mieli oni tam ani własnej armii, ani żadnej ochrony politycznej. Haman, najwyższy urzędnik, buntuje króla przeciwko Izraelitom. Wydaje dekret o wymordowaniu wszystkich Izraelitów. Estera postanawia wstawić się za swoim narodem, mimo że wiedziała, że może przypłacić to życiem. Jednak nie działała impulsywnie. Poprosiła swój naród o modlitwę, o post. Zwróciła się o pomoc do Boga. Czy się nie bała? Myślę, że na pewno się bała. Mówi takie jedno zdanie, a jeśli zginę, to zginę. Ona wiedziała, że może przypłacić to życiem. Zaryzykowała je, wchodząc bez zaproszenia króla na ucztę. To były takie czasy, że nawet żona nie mogła bez zaproszenia króla wejść sobie na taką ucztę.
Ale ona to robi. Król okazuje jej łaskę. Dzięki niej Izraelici nie, zosta- nie zostali wymordowani. Zaufała Bogu i Bóg okazał łaskę. Tak dodam jeszcze, że w tym czasie, kiedy to się działo, ona już od trzydziestu dni nie była wzywana przed oblicze króla, więc ona nie wiedziała, czy, czy ma jeszcze łaskę. Król mógł kazać, żeby ją ścieli, żeby zginęła. No i nie może dzisiaj zabraknąć jednego z moich ulubieńców z Biblii, Dawida. Jeszcze nie króla, ale młodego pasterza, który staje naprzeciwko Goliata. Izrael toczy wojnę z Filistynami. Obie armie ustawiają się naprzeciw siebie. Z obozu Filistynów wychodzi Goliat, ogromny wojownik w pełnej zbroi. To nie byle kto, to zawodowy, to zawodowy wojownik olbrzym. Przez czterdzieści dni rano i wieczorem rzucał Izraelitom wyzwanie. Dwa razy dziennie. I nie było nikogo wśród Izraelitów, którzy odważyliby się je przyjąć. Oni byli przerażeni. Są tam bracia Dawida. On przynosi im jedzenie. Jego ojciec go wysyła. Chce, żeby on też przyniósł wieści, co tam się dzieje na tej wojnie. Gdy Dawid dowiaduje się, co tam się wyprawia, chce stanąć naprzeciwko Goliata. Jego brat mu mówi, po co tu przyszedłeś? Król Saul, nie możesz, jesteś chłopcem, a on wojownikiem. Pełne wsparcie, naprawdę. A wiecie, co mówi Dawid? Dawid mówi tak. Pan, który wyrwał mnie z łapy lwa i z łapy niedźwiedzia, wyrwie mnie z ręki tego Filistyna. Dawid patrzy na Boga. Dawid nie mówi, ja już wygrałem z lwem, ja już wygrałem z niedźwiedziem, więc co mi tam taki olbrzym. Pan mówi, że to, Dawid mówi, że to Pan go wyrwał. On nie bierze od Saula zbroi, ale idzie z procą, garstką kamieni i laską pasterską. Do Goliata, który się z niego naśmiewa, mówi: Ty idziesz przeciwko mnie z mieczem, włócznią i oszczepem, lecz ja idę przeciwko tobie w imieniu Pana zastępów, Boga Izraela, którego zelżyłeś. Dziś Pan wyda cię w moje ręce. I wygrywa. Dawid wie, w czyim imieniu idzie. Ta historia nas uczy, że strach rośnie, gdy patrzymy na problem bez Boga. Tak jak Izraelici patrzyli na problem, tak jak oni patrzyli na Goliata.
Wiara rośnie, gdy patrzymy na problem przez pryzmat Bożej mocy, tak jak zrobił to Dawid. Jeżeli dzisiaj zmagasz się w swoim życiu z Goliatem, to nie pozwól, żeby cię zastraszał. Nie poddawaj się myślom, które ci poddaje. Myślom, które mówią, nie dam rady. Nie karm się negatywnymi myślami. Nie pozwalaj innym ludziom, by cię blokowali. Gdy strach będzie wkradał się do twoich myśli, przypominaj sobie, kim jesteś w Bogu. Przypominaj sobie, kim jest twój Bóg. Wyznawaj Boże Słowo, które mówi, nie bój się, bo ja jestem z tobą. Wypowiadaj słowa wiary. Znajdź wersety, którymi będziesz walczył, a jest ich mnóstwo w Biblii. Wiecie, Psalm dwudziesty trzeci, Pan jest pasterzem moim, wszyscy go znamy. Najprawdopodobniej Dawid nie napisał go, kiedy wszystko było dobrze. Ale właśnie w czasie, kiedy inni nastawali na jego życie, kiedy musiał naciekać i on wtedy mówi, Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Mówi, chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę. Dalej pisze, że Bóg zastawia stół wobec nieprzyjaciół jego, namaszcza go olejem radości. Dawid wypowiada słowa strachu. Yy, Boże, przepraszam. <laughs> Dawid wypowiada słowa wiary, nie lęku. I my możemy tak samo. Boże Słowo mówi, że nie mamy ducha strachu, ale mocy i synostwa. Nie dajmy się okłamywać. Stańmy naprzeciwko swojego Goliata i wykonajmy krok wiary. Nie patrz na okoliczności, ale stań w prawdzie Bożego Słowa. Wiecie, ja mierzyłam się ze swoim strachem wielokrotnie. Już w podstawówce zaczęłam czytać mnóstwo horrorów, ale nie jakichś tam o zombie czy innych stworkach. Ja się karmiłam samymi takimi książkami o demonach, czarach. I kiedy się nawróciłam, wszystko mi się przypomniało, wszystko do mnie wróciło. Mierzyłam się z lękiem, który mnie paraliżował nie dzień czy dwa, ale kilka miesięcy. Ja gdybym wtedy poszła do lekarza, to pewnie skończyłabym na jakichś lękach, na jakichś lekach, ale wiedziałam, z czym się mierzę. Wiedziałam, że to było duchowe. Pamiętam noce, kiedy się budziłam i odczuwałam tak wielki strach. Spałam z Biblią obok siebie. Wstanie z łóżka, żeby zapalić światło, było wielkim wyczynem. Ale robiłam to. Otwierałam Biblię i czytałam na głos Boże Słowo. Wyznawałam, kim jestem w Bogu i że to On jest zwycięzcą.
Rozmawiałam też z ludźmi z kościoła, którzy też się o mnie modlili, którzy mnie wspierali. Nie byłam w tym sama. Nie wstydziłam się przyznać, co się dzieje. Prosi, nie wstydziłam się przy, poprosić o pomoc. Nie pamiętam momentu zwycięstwa, bo był to proces. Musiałam podjąć walkę, musiałam stanąć naprzeciwko mojego Goliata. Ale wiedziałam, że nie jestem sama. Bóg daje nam siłę, by pokonać nasz, nasze lęki, ale my musimy tego chcieć i wykonać pierwszy krok. Jednym z takich moich ulubionych psalmów wtedy był psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywać będzie. Będę mówił o Panu, moja ucieczka i twierdza, mój Bóg, Jemu będę ufał. Zaprawdę On wybawi cię z sideł łowcy i od zgubnej zarazy. Okryje cię swymi piórami i pod Jego skrzydłami będziesz bezpieczny. Jego prawda będzie ci tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która przychodzi w ciemności, ani dżumy, która pustoszy w południe. Tysiąc padnie u twego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawicy, lecz ciebie to nie dosięgnie. Tylko zobaczysz na własne oczy i ujrzysz zapłatę daną niegodziwym. Ponieważ Pan moją ucieczką i Najwyższego uczyniłeś swoim mieszkaniem. Nie pamiętam, jak często, ile razy modliłam się tym psalmem, jak często go wyznawałam, ale nie poddałam się i przyszło zwycięstwo. I wiem, że jeżeli nie poddamy się, to zwycięstwo będzie przychodzić. Strach będzie, ale to my decydujemy, czy wejdziemy, czy się nie poddamy, ale czy zaufamy Bogu. A On jest naszą ucieczką, On jest naszą siłą, On jest naszym schronieniem. Jeżeli dzisiaj jesteś w miejscu, w którym zmagasz się z jakimś Goliatem, zaufaj Bogu. Jeżeli tak jak ja potrzebujesz wsparcia, to nie wstydź się. Przyjdź, porozmawiaj. Możemy się modlić. Znajdź sobie kogoś, komu będziesz ufać. I razem w Bożym imieniu możemy zwyciężyć. I tym się chciałam dzisiaj podzielić. Amen.